Ej, dobra, no kurde, miesiąc nie gram w C S a i pierwszy mecz na Shelly'ego jest, no.
Przejdziemy, to kończę streama, no.
Nie, ja też. Ja, ja idę wtedy na Lola.
Idziemy i się, i się, i się rozchodzimy.
Ej, ja nie chcę mówić, ale ja w pierwszym meczu dzisiaj trzydzieści trzy A D razy.
To jest hit. No ja, ja pierwszy raz odpaliłem C S od miesiąca generalnie, nie? Więc... Yy...
Okej. Ale ty, mecz się nie zaczął, a wy się już tłumaczycie, ty, co się dzieje? Co się dzieje? Strach was obleciał, czy co?
Bo, no bo je, no jest to trochę przerażające, że pierwszy mecz od miesiąca w C S a i gram na Shelly'ego i teraz wszyscy będą patrzeć i oceniać. Trochę, trochę mnie to przeraża.
Zobaczymy, kto jest lepszym snajperem. Czy Jaro, czy SZELIGA?
No. Czy Shelly jest?
No.
Dziabnięty. Dobrze! Dobrze zaczynamy, panowie. A Jaro jesteś? Bo nie słychać cię.
Jestem, jestem, jestem.
Dobra.
Dobra. No to switch, co?
Jaro teraz full skupka, masz tu ważny pojedynek snajperski, słuchaj.
Jedź, Mateusz.
Mateusz, Mateusz chyba poszedł twarz opłukać w zimnej, w zimnej wodzie twarz płucze, poczekajcie, no.
Mateusz, dajesz!
Siku robi.
Po, poczwórne espresso.
Proszę cię pomodlić jeszcze.
Tak.
Spokojnie, spokojnie, muszę cukier uzupełnić.
Sandra, przynieś mi czekoladę.
B,
Leci, leci, leci.
Nie widziałem nic na tym, no.
B, B, B. Bejtuj.
Dziękuję.
Dwóch.
Jeszcze dwóch, dwóch, dwóch. Dobrze, Jaro!
Dobrze!
O, kłopoty były, powiem wam.
Były, były,
Dobra
Zaczynamy grubo.
były.
ustawka.
To jest.
Ale kłopoty były.
Jest, był. Prawo, prawo! Prawo, prawo. Prawo jest. Prawo jest.
Jeszcze jeden chyba. Worki, worki, worki!
Jeszcze.
Ja pierd...
Kto gdzie gra w ogóle? Pago z Jarkiem na B.
Właśnie.
A może Pago z Sajem w tym sezonie, bo Pago z Sajem dużo tam grali na, na premkach, nie?
My na premkach by graliśmy. Chyba, chyba
A Pasza by zagrał tak jak Virtus Pro na długiej sobie, nie?
z Awikiem na przykład.
No.
Ale grajmy na razie ten mecz, chcę może już później.
Dobra, dobra.
Okej.
Tak. Super, ja trzymam apsy.
Aj, na blisko jest.
Masz co, psy?
Tak.
Jest pakieta. Ja cofam, Pewor.
Tak.
No, dam smola mid i wracam.
Biało.
Był na blisko po lewej.
Nice.
Dla mnie jeden.
Flashuję mida i sprawdzam.
Teraz chyba mają.
Dostałem najda.
Jeden w piachu.
Może rzucić mi jakąś smolucha.
A domek jeszcze nie może być.
Jest, teraz domek. Wykurzyli mnie.
Smokuję domek.
Jeden jest pod B.
Przeszuję mi da.
Ja nie, ja nie patrzę.
Jeszcze jeden.
Short, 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 short.
Palę.
Nie wchodzą. Na środku zatrzymali się.
Na midzie są. Jeszcze jeden, jeszcze jeden short.
Przed czy nie?
Po dwóch głowach! Shortem wchodzi na B S. I drugi domek był jeszcze. W piachu, w piachu.
Ja lecę Biblia, mam palaka.
W piachu. Bez piach raczej.
B S piach.
Ja do ciebie idę, wiesz?
Tak.
Raczej bez piach.
Ja do ciebie tam idę. Możesz sobie grać już, Pago, jak chcesz.
Jest bez i w piachu. Masz palaczka. Super, i w
I
Leży B S.
piachu był, w piachu.
B, piach, piach las.
Graj pierwszy, graj pierwszy, Pago.
Na krzyżu był wcześniej.
Dobra.
Tak.
Idę.
Jest cały
Ruiny.
Krzyż pikuje.
czas.
Brawo,
Brawo.
Super.
zajebiście. Ej, w ogóle gość dostał dwa heady z M P dziewięć ode mnie. I przeżył to.
Tak się... No ja nie wchodzę.
Piwka była dobra.
Przeglądasz swoją kolekcję w ekwipunku, a tam zdublowane skiny. Kilka takich samych skórek. Co robisz? Wchodzisz na stronę PirateSwap i wymieniasz na coś innego. Masz również opcję doładowania konta, a co najlepsze, wpisując kod IZAK dostajesz trzydzieści pięć procent więcej do doładowania. To sposób na zwiększenie kolekcji różnych skinów. Link do strony znajdziesz w opisie. A teraz zaczynamy. Flashuję banan teraz. Poszedł flash, pierwszy, boom.
Ja patrzę. Ja, ja daję smoka pierwszego.
Jeszcze jeden leci, flash, flash, boom.
Dałem już sorry.
Jeszcze jeden.
Nie widzę.
Kurde.
Ktoś mnie zostawić, Piotrek.
A, czy mogą być?
Da, dajcie smoko głęboko.
Daj, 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 daj.
Idę się złapać już.
Wracam.
Na razie mam
Wróć,
Ta, ta.
banan.
wróć, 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 uważaj tam.
Domek leży.
Środek. Sorry.
Nice. Brawo.
Plus, plus.
Spal domek, spal domek, Sajo, spal domek.
Ja z flashem stoję, Jaro.
A stój, stój, stój. Ja z mołą stoję.
Podejdź short sobie, znaczy...
Jest mi coś. Pewor.
Dobra.
Mida, mida, wchodzą, wchodzą u nas.
Długa.
Wjazd jest.
Długa coś. Długa.
Długa, długa.
Długa, długa, dwóch długa, dwóch długa, przeszło wam, przeszło wam.
Wchodzą. Brawo. Długo jeszcze.
Ten mały piach. A i Biblia jest, długa Biblia.
Czas, czas.
Podbieg.
osiem sekund.
Zdążę zaplantować.
Kurwa.
Brawo, brawo, brawo!
Kurwa.
Widziałeś. Widziałeś czubek głowy jego. N T.
trzy H P, ale nie fart.
Ja pier...
Sorry, moja runda.
Nice try.
Masz jeden C D.
Ja myślałem w ogóle, że oni shortem wchodzą, oni tam do długiej lecieli na nas.
Hello, Jones.
Dwóch do...
Flashuję do lewej.
On może być tam blisko samochód.
Dobra, flashuję i na pik banana teraz będzie leciał.
To nie, on...
Flashuję jeszcze raz do lewej.
Amatorka.
Czekaj.
No, flashowałem do lewej.
A za ten banan?
Aj, Paweł. Obejrzałem.
Mogłem.
O, będzie, będzie rage.
W moim ciele.
Flashuję w basen Jaro.
To do mnie wchodzi, wiecie?
Wchodzi jeden B chyba.
Macie flesze mi rzucić?
Domek.
Dałem jednego.
Zatrzymali chyba.
Dobra, zatrzymałem.
Zabijesz go, Izak?
Spierdolili, spierdalał jeden.
Tak, uważaj tam, wracaj, wracaj na ostro.
Nice.
Ja pierdzielę.
Ja trzymam środek, ja trzymam środek cały czas, nic się nie dzieje.
Nice.
Ole się zesrałem tutaj na tym domku, ja pierdzielę. Flashuję teraz na pik. Poszło.
Ale to...
Bum.
Drzewko jeden.
Jeszcze jeden, dwóch, jeszcze jeden jest, jeszcze jeden.
Flashuję mida. Rotuję, nice. K.
Jeszcze jeden? Nie.
Nie, nie, nie.
Ale paka jest, ja idę do ciebie. Chodźcie mnie, mida.
Spaliłem na razie.
I motuję ze smokiem, przesiej to... Aha, poszedłeś.
No. U mnie był.
A oni tam są.
Środek leży. Więcej tu się dzieje u nas. Dwóch wcelowanych i boiler. Dwóch, dwóch, dwóch.
Stoją się na
Dwóch mid.
Ja skracam.
Ostatnich.
Jeden daszek biegnie, jeden longa.
Ja czekam na ten longu, Mati, na razie nie wchodzą, czy może czaję na...
Ja skracam B.
Dwóch. Dwóch. Jeden B S, obity, ma pięćdziesiąt.
Plantuję w B S-ie.
Rozpalam mu teraz piach i flashnij mu.
Ale ja fleszuję nad ciebie.
I B S raczej jest.
Tak.
Musi być B S chyba.
Brawo.
Super.
Zajebiście.
Dobry retake.
No ładnie, ładnie to zrobiliście. Domek.
Mhm.
Domek blisko.
Nie wiem, czy co robi.
Grajmy trzech, grajmy trzech.
B leży.
Dałem Polaka.
Debil. Leży jeden.
Dwóch zajęło B.
No i...
I boiler jeden.
Flash.
Sapsy mnie zabił. Dwóch A jeszcze jest.
Wchodzi. Domek uciekł.
Uciekł Sapsy jeden.
Dobra, co?
Tak, wracają do B.
I taka smut.
Leży, leży paka.
Ruiny może być jeden w sumie.
Tak.
Raczej ta.
Mogę ci flashnąć ruiny.
Trójki.
Jest trójki. Trójki A W para. I A W para. No nie, nie.
Brawo.
O.
O, nice.
Spoko, ale mądrze zagraliście.
No.
Jest Małysz, Małysz, na Małyszu.
Ja flashuję drugi.
Leży jeszcze jeden rampa.
O, panie, ty. Gdzie oni są dokładnie?
Mid.
Na schodach chyba.
O nie, wszedł midem, jaki timing.
Jeden środek bieg.
Jeden midem wszedł. N T.
A...
Ej, Pasza, leć bananem na szybko, co?
A Saju chciał złapać.
Leć bananem na szybko, ci dam flasha za mur od razu, a wy lećcie drugim, okej? Może. Dobra?
Czy?
Tak, jednego ci flasha za mur, żebyś zajął po prostu.
Tak.
Tylko się musisz odwrócić jak coś. Tam Shelly z dualami może będzie. Więc po prostu lecisz, zajmujesz.
Zająć apsy?
Flashuję.
Dawaj.
Brawo.
Jest na balkonie jeden.
Ja skrócił.
Środek strzelał.
Chodźcie, chodź.
Nice, chodźmy, chodźmy B, chodźmy B.
Leży, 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 leży. B, oni zratowali do B. Chodźmy A.
Dobra.
Bo jeden
Jeszcze
My mamy A, no.
środek wrócił.
jeden stawka, stawka.
No.
Druga.
Długa, jeden tylko. Nice.
C T. Last C T jest. Nice, brawo Jaro. Przeczytany Shelly S. Flash za mur leci. Poszło, odwróć się. Boom. Brawo.
Biłem na jedynce.
Smokuję na górę. Spalę ci trójki też.
C T już jest.
Co wy wchodzicie B?
C T jeden.
No, zajmujemy. Chodźcie do B już, chodźcie do B już.
Ja to rzeźbię z makiem.
Ciemnia niesprawdzona. Dorzuć smoka do C T.
Drugi leży.
Nie mam.
Ten był C T.
O, Damian.
Ja sprawdzam B S jeszcze.
Biegnij.
A co tak długo?
Plantuję.
Leci P D S.
To to wali za chyba, wiesz?
A sam ofera.
<laughs> Nie, nie dość, że tyle czekałem i już się odwróciłem, bo ten typ podbiegał i dostałem go na, na japę.
Ej, dam ci tego smoka, Mati, na banan. Okej.
O, nasza koronkowa, kurwa.
Tak, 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 dokładnie.
Bootcampowa. Zostałem na kornerze.
Tym pistolą na betę jak do siebie tam wszedłem, panowie, no na haciendę.
Na razie zagraj sobie pod tym, tym, nie wiem, gdzie ten smoke jest.
Czekaj, na razie podchodzę szponkę.
Czekaj, spalę ci zabeczki, zawor zaworki i dam ci flasha za mur, okej?
Widzę tutaj na razie cały ten. No możesz dać, no. Jest, jest, jest przestrzał.
Czekaj, flashuję ci za mur
Dywan leży.
Daj.
teraz. Leci flash. Poszło.
Boom.
Bum.
Uciekł.
Przestrzał, uważaj. Uważaj.
Ja tam idę do, do, do tego. Pago.
Jedynka. Dał smoka.
Na longu jest.
Jedynka jest Mati? Rozbijam to, Mati.
Leży.
Rozbijam.
Brawo.
Dawaj.
Dywan jeden.
Drugi C T może być.
Smokuję C T.
Flashuję B S teraz.
Dwóch jest na A.
Flashuję na ciebie, Mati.
Bum.
Był C T, był C T.
Do lewej Paweł raczej.
My zajmujemy.
B jest raczej czysty, mamy B raczej.
Nie tupcie.
Do lewej Paweł pobiegł.
No może...
Ja plantuję już.
Raczej tak.
Tak, na ruiny.
Ja wyszedłem przez smoka, wiesz?
Zabił mnie przez dechę.
Jeden C T.
Zrotowo. Ta dwóch.
Jeden broi. O, tu ci.
No to ja daleko jestem.
O.
Wejdźcie sobie na miotłę, co? Ja stanę wam z flashem. Miotła drewno możecie stanąć. Flashuję wam raz na sprawdzenie.
Nie, nie, nie.
Ja słyszałem granaty, wiesz?
Okej, teraz daj.
Nie zajęcie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie trzeba, za smok, smok.
Abort, abort.
No. Spalcie sobie przestrzał i za mur i wtedy wam dam flasha za mur.
Możesz nam dać jeden.
Flashuję teraz, leci. Poszło. Boom.
Smokuję C T, trumny. Fleszuję na trumny.
Shorta mi piknął teraz.
Jest trumny, trumny jest.
Trumny.
Leży.
Trumny leży, tak?
Wróćcie do Pewora teraz, Imo. Trumny żyje.
C T i trumny.
Jaki bieg. Apsy jest.
C T leży.
Jest ruiny. Ja w smoku tutaj mam dwadzieścia.
C T leży drugi.
Więcej?
Shelly, Shelly był A
Ruiny.
Ruiny, ruiny.
kiedyś.
Nie wiem, idę do was chyba. Będzie smoke czy nie?
C
Nie ma.
Nie, nie, ale
T nie, ale mogę ci dać flesza, chcesz?
Patrzę ci.
patrzy Musaju cały czas. Jest C T.
Daj flesza.
C T, a- kałach.
Dałem flesza C T.
Proszę go piknij po prostu w C T jednak, szybko przed plantem.
Ja idę.
Głęboko prawo był.
Czas.
Widziałeś.
O, fajnie.
I C T Shelly.
Masz ruiny.
Trzymam. Kurwa, jebana.
Jest ruiny, jest ruiny.
Nice.
Nice, nice mat.
Dankę. Gdzie ten koła?
Ale dwie do C T dałem, co?
Ładnie no, ładnie tam Sajo. Ważne fragi bardzo.
Ja mogę rzucić, jak ktoś potrzebuje.
Leć Pago za mur teraz piknąć od razu imo.
Dobra.
Dobra. Pasza mi da łap. Flashuję ci. Leci.
Dziękuję.
Poszło. Bum. Jeszcze jeden ci dam, jeszcze jeden. Czekaj, poczekaj. Stop, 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 Mati.
Dawaj, dawaj.
Stop. Spalę ci zabeczki, zaworki i teraz ci flashnę.
No, spoko.
Leci teraz. Poszło. Bum.
Tu robię... O, pięknie, Paweł. Tu robię... O, pięknie, Paweł.
A, gdzie zabiłeś?
Jest domek, domek jest, domek jest.
Apsy.
To jest domek.
Mit leży.
Domek zabiłeś?
Domek jeszcze, domek last.
Jest.
Nice.
Kurde, ty.
Wchodzimy, nie?
Aha, pera.
Gdzie zabiłeś?
Jest domek, domek jest, domek jest.
Apsy.
To jest domek. Jak zna...
Możemy, no.
<laughs> Zostałem rozpruty oficjalnie.
<laughs>
<laughs> To będzie wionko.
Plantuję na shorta.
Kurde, aż w szoku.
Jeden B leży.
On już shorta może obiegać, nie? Mógł być w smoku.
O, do mnie strzela na początku, spadłem.
Nie, on do mnie ktoś tam tłukł z M P dziewięć czeka, ja w szoku jestem.
No Shelly z balkonu pikoła, ja nie doskoczyłem i spadłem.
No, no.
<laughs> On tam zaczął panikować.
Ja nie wiem, co do ciebie, czy do mnie była ta, ta salwa.
<laughs>
Ja się boję, że on gdzieś został tutaj, nie wiem. Mógł mieć jakiś timing. Mam go. Nice.
Ale w szoku był
Brawo, brawo
A
gościu, nie?
Mati.
wupa była.
Paweł.
Flash za mur mogę ci dać zaraz.
Lajkujesz.
Ja już tu biegam człowieku na długiej.
Tylko ci spalę ci za auto. Czy...
Dobra, do drugiej już jest.
Tak, ja na długiej.
Aha. No to my robimy tu presję, to może znajdziesz
Może środek.
O kurde.
lukę. Flashuję ci, Mati, teraz. Poszło.
Jezus Maria.
Bum.
W piachu i, i short.
Widzisz, widzisz, widzisz!
Był za, za murkiem i przeszał.
Dwóch czy jeden?
Dwóch, no. Miał biało w chuj.
No.
I raczej jeszcze strzeli jeszcze na A gdzieś.
On uciekł już.
Dwóch, dwóch było. było.
Bocacka? Czy...
Nie, nie, skakał.
Znowu banan.
Jest, super. Aj.
No, nie żyję. Szmydeczka, dziękuję sto siedemnaście miesięcy. Dziękuję serdecznie. Gruby był weekend. Nie, naprawdę, ja do tej pory się nie mogę otrząsnąć, słuchajcie. Jakby, wiecie, no plan był, żeby to był gruby weekend, ale nie sądziłem, że będzie aż tak.
Aj.
Biegnąć na pełnej. Leży.
Ty, idę z tobą, dawaj. Zróbmy jedną taką wariatkę.
Dawaj.
Aj, boiler, boiler jeszcze.
I dwóch B.
On jest przy szorcie bojlerze cały czas.
Idziemy?
Myślałem, że
Ja nie, ja bejtuję.
No czemu?
Możemy do C T wejść.
Czemu zostawiłeś krzyż?
No bo... Bo zabijam z C T.
I dwóch jeszcze na A jest.
To dwóch A. Dwóch A jest, jeden B.
Jeden B, jeden B, Pewor, chodź.
głęboko do was poszedł tam. Nie, ale spier...
Ja nie widzę.
Jeden prawy środek.
Mogę ci ruinę flashnąć. Podchodź sobie, flashnę ci ruinę.
Jeden.
Poczekaj chwilę jeszcze. Sprawdzę to na blisko. No, dawaj.
Flashuję.
Ja wszedłem na mocny defens, panowie.
Jest, jest w ruinach.
Brawo.
Nice. Czysto macie banan.
Paka na banan będzie. W ruinach mógł, mogłeś zostać już chyba. To ja idę do ruiny, co?
Nie widzę C T.
Ja bardzo głęboko patrzę ten, ten banan.
Chyba że przeszedł wcześniej C T. Dwóch C T, dwóch C T jest.
No, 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 ja mam ruinę. Do, do C T ich wpuszczam ci. Nieważne. Ważne.
Aj, jeszcze jeden.
Ja mu smoka daję, wiesz?
Mhm. Ja trzymam ruinę.
Patrzę i tam otwiera, no.
Ja jeszcze, wiesz co? Wybieg. Ja mu kosę daję. Daję mu kosę.
Bez.
Kosę mu dajemy. Ja będę flashował nad niego.
To on chowa. <laughs> Nice.
Oj.
O, o, będzie drama.
No nic, ale przynajmniej przećwiczyłeś sobie przed S L na jakiś team.
Tak.